Resident Evil 6.
Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Resident Evil 6, na który was serdecznie zapraszam. No dobra, moi drodzy, w ostatnim odcinku lataliśmy, chciałem powiedzieć śmigłowcem, ha! Lataliśmy odrzutowcem, takim tym samolotem, zapierdzielaliśmy, walczyliśmy z bossem, a teraz, jeśli dobrze widzę, to zaczynamy prawdopodobnie ostatni rozdział. No skoro Leona było 5, tu też jest teraz faktycznie, musimy uratować Sherry i tego Millera, także who knows.
Captain.
All right. I think I got it. They found us.
We gotta go.
Okej, uratuj Sherry i Jake'a.
Captain, can you pinpoint their location?
Very interesting.
They're in some sort of research bay. We can get there from the lower levels. Let's go get them.
Ciekawe, very interesting. Ciekawe, co mnie tutaj czeka. Oho. Okej, pokaż mi, show me what you got. Okej. Na razie spokojnie, mamy skrzyneczki. Boksy. Czy jak zwał, tak zwał. Amunicja, nice.
I want to have a look around over there. Captain, give me a hand.
Ja chyba sobie jaja robisz. Serio. Zostawisz mnie samego? Ty draniu jeden.
Can't get into the air ducts with these blades going. See if you can turn them off from up there.
Roger that.
Okej. Okej. Mam wrażenie, mam przeczucie, że będą przeciwnicy?
Roger, I'm going in.
Wchodzę.
Oh, for Christ's sake.
O nie. Mówiłem. I told you. Czyli tędy przejdę, nie? Oczywiście.
Something else? I don't think so. Nie widzę. I am blind. Not good. Ale zaczyna się rzeź, kurde. Ej, fajna odskocznia, no powiem wam szczerze, że mega odskocznia, kurde,
I'll see what I find here. Wait for my command.
Roger that.
jeśli chodzi o zabijanie zombie, a bawienie się jako właśnie, jako shooter. Nice. Okej, muszę się dostać do góry, tylko jak? Nie, nie muszę. Dalej wentylatorem. W porządku. Dobra, dobra, bo nasz...
Pierce, I got another set of blades in the way.
I'm on it. Just give me a minute.
Aha. Ciekawe. Co, dostanę tu jakiegoś enemy?
It's off. You're good to go.
Okej. Nie ma enemy? Okej, it's weird. O kurde. Ej, dobrze, że kuźwa nie muszę go leczyć. Tak jak w poprzedniej części Shevy. <laughs> Bo by mi ciągle życia brakowało. Ej, naprawdę, to jest plusik. Aha. I pralnia. Suszarka. What the fuck is that? Spieprzaj. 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 Are you kidding me? Are you kidding me? O kurwa. I don't like it. Ej, I don't like it. Spieprzaj. Spieprzaj. Ej, spieprzaj stąd. Ty też. Go away, please. Go away. I told you something. Kurde, ale wybuch, ja pikole. <laughs> Niesamowite, it's amazing. Już amunicji nie mam. Fuck. Holy shit. Dobra, zerknijmy jeszcze tu, ale nie, nie ma. Myślę, że to nie byłoby tak easy. Szczerze powiedziawszy. Okej, Pierce jakoś sobie tam radzi. Chyba strzelał, jeśli dobrze widziałem.
Pierce, I've restored power to the elevator.
Jeśli dobrze widziałem.
Copy. I'll rendezvous with you up ahead.
Super. Czy jeszcze czekam na windę? Mhm. Very interesting. On zjeżdża do mnie? Może tak być, on zjedzie, ale nie, no mam punkt docelowy na górze. Pierce. Come on. Come on, my friend. Oho. A!
Pierce, I'm in the elevator, headed your way.
Copy that, Captain.
Takie buty. Ej, przed chwilą nie było tego. Żeby potwierdzić X-em. Co to za... O fuck.
Spierdalaj. <laughs> O, ale mnie rozbraja, jak on rzuca nimi. To jest tak komiczne. To jest Ej, wypierdalaj. Dobra. Sayonara. See ya. Bye bye, my friend. <laughs> I am bad man. I am very bad guy. Bad boys, bad boys. Oh yeah, like Will Smith and Martin Lawrence. Yeah. Ej, kurde, my naprawdę jesteśmy jak Will Smith i Martin Lawrence. Nie? Ja jestem Martin Lawrence, Martin Lawrence był troszkę odrobinę grubszy, Pierce jest chudszy, także bardziej do Willa Smitha jest podobny. Uuu, nice. Ej, I don't like it. Really? Co mam za dużo? <gasps> Ja mam dużo tych. O, w dup. Ej, kurde, nic nie wezmę. Ojej, no szkoda. Ale amunicję do pistolu wezmę. Chyba że się pojawią jeszcze. Dobra, zmieniamy na karabinek. Chyba że... Ale nie widzę. I don't see anything else more. Or something like that. No nie! A ja już mam 5 granatów, o kurwa. <laughs> Niesamowite, no dobra. A tu jesteś, ty walisz. Dobra. I hope you are dead. Yes, of course. Niebieskie? Nice, tego mi było trzeba. Dobry dupek. Dobra, czyli tak, szybki powrót po ammo i lecimy dalej. Oczywiście nie do końca. Gdzie to było? Gdzie to było? Where was... O, ej. O tak ma. O Jezu, Pierce, nie strasz mnie, proszę cię. Aż mi się słabo zrobiło. O, nice. Punkt umiejętności. Granat błyskowy. I don't like it. Nie ma miejsca, mimo że mam dodatkowe nam ten, nie? Dodatkowe miejsce w ekwipunku nie mogę wziąć. Słabo. Dobra, czyli winda. Let's go elevator. Aha. Co mi wyskoczy tym razem? Nothing. Come on, Pierce. <laughs> Mam głupie przeczucie, że będzie rozpierdol. Ej, czemu? Czemu kierunek był na drugą stronę? What the fuck? A, czyli dobrze mówiłem, wróciliśmy, poszliśmy po Pierce'a, teraz wróciliśmy, chodź tu, Pierce. Nice. Very, very nice. O nie.
Okej. Okay. Oh fuck. Fuck off. I don't like you. I don't... O kurwa. Really? Spieprzaj. I don't like you. Powiedziałem ci. Spierdalaj. Powiedziałem ci. Nice. Ej, sorry my friend. Trzymajcie. Hehehe. Kiwam w dupsko. O nie. He's still alive. To jest ten mocny kutas. Dobra, he's dead. O nie. On ewoluował. Kurde. A to są... O fuck, to są te wybuchające. Uuu. I don't like it. Ej, ty go... Spierdalaj, powiedziałem ci. Który to jest? A, to jest... Okej. Ej, więcej was matka nie miała? Co jest do kurwy nędzy? O fuck. Wiecie co? Cholipka. O nie. I don't like it. Fuck off, fuck off. No. Very good, nice. I to mi się podoba. Tak ma być. O, mam nawet granat błyskowy, nagle zrobiłem miejsce. No, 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 no. O nie. To jest ten kurde. <gasps> Tu jest ten, co ewoluował. Cholera. Fuck. O kurwa. O kurwa. Ej. Ej, jeszcze tyle na... Ej, na takiego jeszcze tyle amunicji nie straciłem. Co jest? Dobra, na ciebie nie stracę ani jednej kuli. Nawet mimo, że ewoluowałeś, to zginiesz. Widzisz, Piers też cię dobija. Spierdalaj, powiedziałem ci. Ej. No, finally. Fuck. I nie mam amunicji. Zajebiście. Ale jaki rozpierdol, podoba mi się. I like it. I like it. No, oh fuck. Dobra, czy masz tu coś dla mnie? Nope. Not good. Gdzie ja mam? <gasps> Ja mam tu iść. Aha, bo to jest zamknięte. O, amunicja do karabinu. Nice. Skrzynia. To będą punkty umiejętności. O nie.
O kurwa! To kutasie pierdolone. Co za kutas jebany, co on zrobił w ogóle? Szczerze? Dobra, zużyję. Szkoda mi trochę, ale weźmiemy sobie pociski kwasowe. <laughs> No, także... Co tu mamy w ogóle? Wybuchowy, kwasowy i azotowy? Azotowy to będzie zamrażać, tak? Kwasowy... I don't like it. Troszkę. Troszkę I don't like it. No ale dobra. Pistol. I tak nie mam więcej ammo do wzięcia, także pistol chyba będzie najlepszą opcją. O kurde, ale port. Spieprzaj. Spierdalaj, powiedziałem. Ej, czy ty możesz zginąć? Kutasie jeden. No. <laughs> Troszkę niebezpiecznie. Gorąco się zrobiło, ale spoko. Dajemy radę i o to chodzi. Robi wrażenie. <laughs> O rety. No dobra. Co tu mamy ciekawego? Tam jest znowu jakieś przejście. Chyba że mi wyskoczą smrodki. Gdzie my mamy iść? I to faktycznie. Tylko patrzę, drzwi nie ma, skrzynek nie ma. Okej. Czy to przywoła windę? Oho. A, teraz będzie otwarcie, okej. Clear. Dobra, come on, Pierce, jedziemy. Fuck. I znowu będzie na zewnątrz widok, tak? No tak. A tam gówno widać. Okej, ej, fajnie. Zajebiste są te lokacje. Kurde, powiem wam szczerze, że zróżnicowanie lokacji w tej grze jest fantastyczne. Jest fantastic. Bardzo mi się podoba. Oj tak, byczku. Ej, podoba mi się. Nie jest nudne, jest kurde. Znowu jest na zasadzie na zewnątrz, trochę łódź podwodna. Teraz laboratorium. No teraz jesteśmy w łodzi podwodnej, nie? Bo zabawa, kurde, myśliwcem. Uuu, oh yeah. Zdecydowanie. To na pewno. Dobra, to mamy to. Aha, czyli będziesz mi Pierce potrzebny. No cóż, nie podobają mi się te dźwignie. Mam wrażenie, że tu coś będzie zaraz się działo, a nie dość, że będziemy walczyć, to będę musiał te dźwignie jeszcze opuścić. Chodź, Pierce. Zobaczymy. Oho.
Engaging airlock. Connection to research block initiated. Please wait until the connection is complete.
Oho.
Oho.
Hello, stranger.
Ada?
Nice. O nie. Tu jeszcze te bydlaki są.
Yep, it's me.
Fuck.
Or should I say, was me.
Fuck.
Consider this my little parting gift to you.
Ojej, nie podoba mi się. I don't like.
If you've made it this far, I'm assuming you're BSAA.
Nice. Ten nie żyje, ja idę na górę w takim razie. Wezmę ammo. Tam na górze był jakiś kutas.
Not that it matters. He still won't stop my plans.
A już nie ma. Oj, a jest.
No one can.
No nie.
One missile and this world will be transformed into a new for my last and greatest creation.
Ej, kurwa. Skurwysynu. Snajperze pieprzeni. Spierdalaj. Nara. No i o to chodzi.
He will thrive in the ashes of the burning city,
Ej, po cholerę ty żyjesz. Ktoś ci pozwolił?
conquering all that remains after the fall.
Nice. O fuck!
He will reign as king of the new era.
Trzymaj. Ups, chyba przesadziłem.
Something tells me this new creation isn't important.
O, nice. Chodź tu, Pierce, chodź tu.
Here, can you get through to HQ?
Chodź, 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 chodź. Cofnij się. Nie.
So we're on our own. All right, let's get Jake and Sherry the hell out of here.
Ja chcę użyć tego.
Come on.
Flashbanga, chodź tu bliżej. Okej. Trzymajcie. Kurwa. Ty cipo jedna. Spierdalaj. Sorry za tego, ale musiałem. Dobra. Pierdolę. Koniec zabawy. <laughs> Robię to rozpierdol, patrzcie. <laughs> Sayonara. Nice. Robi wrażenie. Ej, no kurde, ty gnoju pierdolony.
Connection complete. Pressurizing area now.
Fuck.
Please wait until air pressure levels have normalized.
Spieprzaj. Spierdalaj. Nice.
Don't let it pull the lever.
O nie.
Last thing we need is more Cocoon.
O nie. Ja nie lubię tych. Fuck.
We're just gonna have to hold out.
Jak ja nie lubię tych latających pasożytów. O nie. O nie. Powiedziałem wam coś. Spadać. Okej. Dobra, nie tak, to tak. Mam nadzieję, że zginęliście. Weźmiemy sobie na te. O kurde. Ho, ho, ho. Fuck. Ty kutasie pieprzony. O fuck. Pierce, ja ginę. O nie.
Fuck. Uff. Chodź tu. Dobra, tego nie ma. Ja za to spierdzielam od razu. Nice. Idę do tego. Sayonara. Kurde, pierdolona szmata.
Pressure normalized. Connection procedures complete. Disengaging the safety lock.
Nie, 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 please, no, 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 no. Dobra, musiałem, bo inaczej bym zginął. Fuck, ja stąd spadam. Sorry, Winnetou. Ale jest zbyt Zlatuj na dół. Uff. Fuck. Chodź, Piers. Nie mam życia. I to jest bardzo niepokojące. No patrz.
Chris!
Glad to see you're okay.
Wait, was that you who just freed us?
Looks like you guys saved the day again, huh?
I can see your father in you.
How did you know where...
Wait, hold on a second.
So you knew him?
Yeah, I did. But I'm the one that killed him.
It was you?
That's right.
Chris?
You better put a leash on that puppy.
This is between me and him. Go ahead. Shoot. You have every right to. Just promise me you'll survive. The world depends on it.
Who the hell are you to tell me what to do?
Stop it!
Put your gun down, now!
Tell me, we just following orders? Or was it personal?
Both.
Jake, please stop.
Before I put a bullet in your head!
Just put your gun down.
Drop your weapon!
Don't do this!
There are more important things at stake than you and me.
We gotta go!
Jake!
I know!
Guys, I think this is some sort of lift. There's one over there too. Let's get out of here.
Okej. To jest jakiś kokon, rozumiem, także moi drodzy, myślę, że tymi i owymi rzeczami zajmiemy się później, a na ten moment sobie zakończymy ten odcinek, ponieważ mam złe przeczucie, także wolę na spokojnie sobie zacząć dalszą część. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, żeby subskrybować kanał. Ja wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.